Precz z komuną! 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 A na drzewach zamiast liści będą
wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Wczoraj minęła kolejna czarna data w naszej historii. siedemnastego stycznia to historyczna rocznica zniewolenia narodu polskiego przez komunistów. Do tej pory próbuje nam się wmówić, że było to wyzwolenie. My jednak dobrze wiemy, że było to kolejne założenie kajdan i próba wyniszczenia polskiej duszy. Więziono, torturowano i mordowano naszych rodaków, którzy stawili opór najeźdźcom. System P R L upadlał miliony ludzi. Miał swoje okrutne strony terroru i całkowitej zależności od Moskwy. W czasach sowieckiej indoktrynacji stawiano liczne pamiątki w postaci miejsc przedstawiających fałszywe polsko-radzieckie braterstwo broni lub wynoszące na piedestał rzekomych polskich patriotów pokroju Wandy Wasilewskiej czy właśnie Zygmunta Berlinga. Wielkie pomniki stawiano w najbardziej eksponowanych miejscach polskich miast pod pozorem promowania fałszywej idei braterstwa. Miały one symbolizować sowiecką dominację nad naszym krajem. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, wbrew głośnym deklaracjom, nie dokonano dekomunizacji przestrzeni publicznej, co było wielkim błędem, który jest odczuwalny do dzisiaj. Nie wskazano i nie przetrącono tego rdzenia dziedzictwa sowieckiego. Nie potępiono i nie osądzono ostatecznie zbrodniarzy i ludzi zamieszanych w budowanie reżimu komunistycznego. To zaniechanie sprawiło, że do dziś możemy spotykać w Polsce takie obiekty. Te elementy muszą i powinny być pokazywane w ich prawdziwym, negatywnym świetle, bowiem tylko na to zasługują. Hańbą jest, że rzekomo w wolnej Polsce słyszymy kolejne uniewinniające wyroki byłych esbeków czy komunistycznych zbrodniarzy. To wstyd, że kaci i mordercy dostają olbrzymie emerytury od państwa i śmieją się w twarz swoim ofiarom polskim patriotom, którzy zmuszeni są przeżyć za głodowe renty. Nie chcemy żyć w cieniu pomników Armii Czerwonej oraz zabrzańców i zdrajców narodu polskiego. To nie im należy się oddawanie czci i honoru. Trzeba tak długo walczyć o dekomunizację, aż wreszcie normalność zatriumfuje i sowieccy okupanci nie będą z cokołów śmiać się w twarz swoim ofiarom.
Przyszedł czas rozliczenia. Chcemy wyrównania krzywd. Stajemy do walki silni, dumni, bezkompromisowi. Płonące dusze odradzają się w Polakach na nowo, na nowo i są coraz żarliwsze. Czuć oznaki przemian, bo jesteśmy narodem, który umiłował wolność i suwerenność. Żądamy prawdy! Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem! Żyć nie damy! Wasze zbrodnie pamiętamy! Komunistom żyć nie damy! Hej, Berlin, zdrajca ojczyzny! Zdrajca ojczyzny! Hej, Berlin, zdrajca ojczyzny! Zdrajca ojczyzny! Hej, Berlin, zdrajca ojczyzny!
Wiemy naszej historii, nie wrócimy do naszych wartości imponderabiliów, będziemy cierpieć dalej na syndrom sztokholmski, syndrom narodu podbitego. Nie staniemy się naprawdę wolnym narodem, nie będziemy w stanie stawiać czoła wyzwaniom, nie będziemy w stanie zbudować gospodarki innowacyjnej opartej na wiedzy.
Powiedzieli wszystko, co można na ten temat powiedzieć, ale ja powiem wam, jaka naszła mnie refleksja, gdy jechałem tutaj na to dzisiejsze spotkanie przed obiektem upamiętniającym przed obiektem upamiętniającym zdrajcę i orędownika Polskiej Republiki Rad. Jechałem tutaj sobie i myślałem, kto tak naprawdę jest tym sławnym, słynnym ciemnogrodem, kto jest orędownikiem szerzenia zabobonu, a kto jest siłą postępu. Szanowni Państwo, to my jesteśmy siłą postępu, która chce zmieść takie obiekty, chce zmieść to kłamstwo historyczne, które szerzone jest od dwudziestu pięciu lat. Nic się w tej materii nie zmieniło. Wciąż mamy retorykę rodem z P R L u. Towarzysz Miller pierwszego marca, w Dzień Żołnierzy Wyklętych, opuszcza salę plenarną i mówi, że nie będzie oddawał hołdu bandom leśnym. Szanowni Państwo, takie obiekty, to, że one istnieją pomimo ćwierćwiecza od upadku, rzekomego upadku komunizmu, najdobitniej świadczy o tym, że mamy wciąż skansen P R L-owskiej propagandy. Na taki stan rzeczy nie możemy się godzić i dlatego my, siły postępu, zmieciemy te obiekty, bo my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby przywrócić cześć i chwałę ludziom, którzy naprawdę na to zasługują. A Zygmunt Berling taką osobą nie jest. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Z komuną! Precz z komuną!
My już nie chcemy ni sierpa, ni młota. Za Katyń, za Wilno, za Grodno, za Lwów zapłaci czerwona hołota. Za Katyń, za Wilno, za Grodno, za Lwów zapłaci czerwona hołota.
Zaniechaniem, że po dwudziestu e, przeszło latach e, tego typu obiekty znajdują się jeszcze w naszej przestrzeni publicznej. Jest też również swoistego rodzaju niedopełnieniem naszego obowiązku wobec solidarności międzypokoleniowej, wobec bohaterów, którzy zginęli i oddawali za ojczyznę życie, że zezwalamy na hołdowanie komunistycznych właśnie zbrodniarzy, którego jedna z facjat właśnie za mną się jeszcze znajduje. Ja myślę, że to jest wielka szkoda dokonuje się w tej chwili, że młodzież, te coraz to nowsze pokolenia obserwują te relikty poprzedniej epoki i wmawia im się, że nie można tej epoki jednoznacznie ocenić. Można ją ocenić jednoznacznie i ta ocena jest jednoznacznie negatywna. Dlatego powinniśmy zrobić wszystko, aby te obiekty zniknęły z naszej przestrzeni publicznej. One są po prostu szyderczym uśmiechem z naszej bezsilności. Ja myślę, że, te, że ta, tej bezsilności nadchodzi kres i już niedługo żaden z tych obiektów nie będzie szpecił naszej przestrzeni publicznej.
Inne czerwone szuje wiedziały, że i o nich pamięć nasza będzie trwać latami. Czego by o sobie nie mówili, że niby byli bohaterami, że niby byli zasłużonymi ludźmi, niech wiedzą, że nawet za kilkadziesiąt lat ludzie będą wiedzieli, kto był zwykłą czerwoną świnią, kto był zdrajcą, kto był donosicielem, kto był zwykłą mędą. Połączenie pojęć generał, komunista, zdrajca jest tu jak najbardziej na miejscu i śmierć jego niczego nie zmieni. Pamięć narodu pozostanie wieczna, a zdrady nigdy nie odpuszczamy. Śmierć konfidentom! Śmierć konfidentom! Śmierć konfidentom! Śmierć
Konfidentom! Śmierć konfidentom!
My swego celu, Adam Michnik w Izraelu. My dopniemy
swego celu, Adam Michnik w Izraelu.
My dopniemy swego celu,
Adam Michnik w Izraelu.
Raz sierpem!